Zapytaliśmy mieszkańców Czerwionki, co sądzą o powstaniu nowej kopalni Dębieńsko jeden.
No ja myślę, że to by było dobrze, jeżeli chodzi o Czerwionkę, bo więcej miejsc pracy przede wszystkim. Na pewno jakieś, no może jakieś tam są i złe punkty tego, ale w rzeczywistości ja bym była za.
Przecież zawsze to będzie praca dla ludzi, nie? Ja już tam jest emeryt i rencista, mi nie, niepotrzebne, ale ile młodych ludzi jest, że nie mają pracy, nie?
Ja pracuję akurat na koksowni, jestem zadowolony z pracy, a że kopalnia ruszy, to też jestem zadowolony, bo młodzi ludzie tu z okolicy będą mieć pracę, nie?
Bo czy kopalnia będzie, no z jednej strony tak, dlatego że znowu nowe miejsca pracy. No myślę, że dobrze. Dla tu, dla naszej ludności dobrze. Tak myślę.
No ja za tym bardziej, że studiuję jeszcze na Wydziale Górnictwa i Geologii w Gliwicach, no to tym bardziej jest dla mnie miejsce do pracy, tak? No i tutaj w okolicy będzie dużo mieszkańców przyjętych, także gmina znowu zacznie się rozwijać, znowu zaczną napływać pieniądze. Będzie coraz lepiej. Mam taką nadzieję.